Z Anywhere Fabrycz, Fabryka Norblina. Ze mną jest Agnieszka Oleksyn-Wajda i Natalia Pstrokońska.
Dzień dobry.
E, przedstawię pokrótce, bo mam opis. E, Agnieszka, radca prawny, dyrektor Instytutu Zrównoważonego Rozwoju na Uczelni Łazarskiego, współtwórca, współtwórczyni i kierowniczka razem z panią Ulą Winszowatą-Pilic Akademii Biznesu i Prawa w sektorze e, mody. Pani Natalia Pstrokońska e, jest założycielką, właścicielką Insomni. Od dwudziestu lat związana z branżą modową. Jako Anywhere patronujemy już trzeci rok z rzędu e, dla kierunku Prawo i zarządzanie w sektorze mody Uczelni Łazarskiego, a dzisiaj chciałam troszeczkę porozmawiać e, więcej o kierunku. Zacznę, Agnieszko, od tego, e, przede wszystkim, e, to już jest szósta edycja, prawda?
Tak jest, tak.
Mm, czym szósta edycja będzie się wyróżniać?
Ona dojrzewa, ona tak naprawdę od pierwszego roku, od pierwszej edycji, kiedy mm, powstała, my z Ulą co roku troszkę ten program zmieniamy, patrzymy na trendy rynkowe, patrzymy na zapotrzebowania przedsiębiorców, patrzymy też na naszych studentów, bardzo, bardzo ich słuchamy, czytamy wnikliwie ankiety i na podstawie tego, co z jednej strony słyszymy od słuchaczy, z drugiej strony same mamy doświadczenie branżowe, to ten program jest tak nasycany nową wiedzą. W tym roku w związku z tym, że sustainability w modzie jest bardzo ważnym trendem, ze względu między innymi na regulacje, które też się krystalizują, unijne regulacje, no to to, co jest najmocniejszym akcentem w tej chwili, to jest właśnie moda zrównoważona, cyrkularna, trwały produkt i wokół tego tak de facto kręci się nasz program.
Mhm.
Jednocześnie oczywiście cały czas pamiętając o kwestiach i biznesowych, i product development, i komunikacyjnych, i prawnych, ale cały czas przewija nam się to sustainability.
Oczywiście. E, ile osób w tym roku ukończyło kierunek Prawo i zarządzanie mody?
W tym roku trzydzieści było? Chyba trzydzieści osób było w tym roku, tak.
E, jednym z, jedną z absolwentek jest Natalia Pstrokońska, która siedzi razem z nami.
Tak, bardzo szczęśliwa.
E, pomimo ponad dwudziestoletniego doświadczenia w branży mody i ponad dwanaście lat prowadzenia marki By Insomnia, zdecydowała się podjąć ten kierunek. Dlaczego?
Na ogłoszenie trafiłam zupełnie przypadkiem. Przeglądając któregoś tam poranka Instagram, zobaczyłam na stronie Fashion mhm. Business, że taki kierunek jest. No i bardzo mnie zainteresowało to. Przede wszystkim zobaczyłam, jaki jest program, zobaczyłam, kto prowadzi zajęcia i stwierdziłam, że w zasadzie to ja mam weekendy wolne, bo dzieci mam już duże, w zasadzie dorosłe.
Mhm.
Jesienią, zimą i tak specjalnie nie ma co robić, więc może to jest świetny pomysł, żeby ten czas jakoś spożytkować, zwłaszcza że no, czasy nie są łatwe dla branży mody i poza tym ten kierunek związany z ochroną środowiska, z, z tą modą cyrkularną, bardzo mnie zaintrygował, bo stwierdziłam, że być...
Być może jest to, jest to coś, co będę mogła wykorzystać po prostu w swojej, w swojej firmie. Także porozmawiałam z kilkoma osobami, no, część była taka sceptyczna, powiedziała, no w zasadzie to ty mogłabyś już prowadzić wykłady, a nie chodzić i się uczyć, ponieważ, ponieważ no, doświadczenie niby mam, ale w zasadzie nie było zajęć, na, z których bym czegoś nie, nie wyniosła nowego i na których bym powiedziała, że to już wszystko wiem.
To, to jedno z moich kolejnych pytań właśnie będzie.
Także
E, Natalio, o to chciałam zapytać, czy było coś takiego, taki punkt podczas e, studiów rocznych, gdzie pomyślałaś sobie, o, tego nie wiedziałam, jakby to zmieniło moje postrzeganie.
w zasadzie W zasadzie każde wykłady były dla mnie inspirujące i e, dawały mi dużo nowej wiedzy, więc, e, więc tak, tutaj mamy dodatkowe atrakcje <laughs> moje, nasze maskotki firmowe.
Tutaj mamy dodatkowo gości, ale nagrywamy na żywo, więc jak najbardziej takie e, sytuacje są tak.
E, także e, ja po, ka- po każdych wykładach w zasadzie wychodziłam z głową pełną pomysłów.
Zaopiekujemy się chwilkę, oczyścimy.
Miałam cały notatnik już po, pod koniec zapełniony inspiracjami. Także moi pracownicy to w poniedziałek byli biedni, bo ja tylko przychodziłam i mówiłam, a tak robimy, czy jak my to rozwiązujemy, ale absolutnie tak.
Czyli wdrażałaś od razu.
I nawiązałam też bardzo dużo ciekawych kontaktów.
To zdecydowanie ja też jako absolwentka kierunku, nie wiem, czy Agnieszka wspominała też, to kontakty to było obłędnie dla mnie dużo.
A, to nawet nie wiedziałam, że ty też masz do, doświadczenie ze szkoły.
E, Agnieszko, chciałam zapytać,
Wszystkie nas łączy ten kierunek.
Tak! A.
e, dla kogo właśnie jest ten kierunek? Czy, czy to jest dla, tylko dla osoby na przykład, która chce założyć e, markę modową? Bo tak się wydaje, że prawo i zarządzanie w sektorze mody to tylko... Jak, jak to wygląda?
Mhm.
Kto jest, kto jest dobrym słuchaczem?
Tak naprawdę ten przekrój jest przeogromny i nasz słuchacz jest tak różnorodny, że nie ma takiego jednego profilu, kto jest naszym słuchaczem, że to jest właśnie tylko osoba, która chciałaby założyć bądź prowadzić markę, bo tam mieliśmy i prawników całkiem ty,
Mhm. Nie.
Prawników było bardzo dużo, chyba z dziesięć osób to byli prawnicy, ja między innymi też, tak.
chyba jedna trzecia w tym roku to byli prawnicy, <laughs> tak.
No moim też było dużo właśnie, pamiętam.
Było sporo prawników, ale było też bardzo dużo osób, które w ogóle były z innych branż, a chciały na przykład zmienić coś w swoim życiu. Chyba przez wszystkie te edycje miałyśmy do tej pory dwie takie osoby, które były naprawdę wysoko w hierarchii zawodowej związane z finansami. Przyszły na nasz kierunek po to, żeby pewnie też w związku tutaj z tym kierunkiem finansowym, ale specjalizować się w sektorze modowym. Czyli po pierwsze, osoby, które chcą założyć markę, które prowadzą markę, które pracują w dużych markach, ale na przykład chcą się przekwalifikować albo chcą zrozumieć inne działy, które chcą pogłębić swoją wiedzę w różnych obszarach, które chcą zrozumieć, czym jest właśnie zrównoważona moda, jaki jest ten nowy trend.
Mhm.
Osoby, które chcą, są na przykład z P R-u, marketingu, takie doradcze stanowiska dla sektora modowego.
I wszystkie osoby, które w ogóle do tej pory jeszcze nie związały się z sektorem modowym, ale chciałyby się o czymś, czegoś na ten temat dowiedzieć, to również jest,
Bo na tyle daje fundamenty po prostu, że, że i pojęcie o tym.
tak, to również jest ten e, kierunek.
E, też chciałam wspomnieć pokrótce o nazwiskach, które w tym roku pojawi się dużo osób w kadrze, prawda, wykładowców.
Tak.
E, pani Aleksandra Scholz, z którą e, zresztą mieliśmy przyjemność robić wywiad e, w zeszłym roku, dyrektor e-commerce i marketingu Modivo i eobuwie, i Ewelina Antonowicz, prezeska Fashion Revolution Poland.
Tych nazw, tych nazwisk jest tak naprawdę dużo więcej, e, które do nas dołączają w tym roku. Ja bym zaczęła w ogóle od samego początku, bo nazwisk, które z nami są od samego początku, czyli od tych ponad sześciu lat, e, to są e, też takie ikony e, z branży modowej. To jest i Monika Kapłan, e, która zajmuje się marketingiem. Mamy Agatę Brodzką, która zajmuje się P R-em i e, agencjami, które współpracują z show biznesem. Mamy ikonę ikon Hannę Gajos, która jest pierwszą dziennikarką modową, krytyczką modową, która jeszcze pracowała i z H O F, i z polską modą, także że mamy...
I większość tych nazwisk zostaje, prawda, na kolejne lata, tylko grono się powiększa.
Wszystkie te nazwiska zostają. Mamy Annę Jurgaś, która jest związana, była związana z Glamour i gdzieś też szuka dalej drogi bardziej związanych, związanej z technologiami, nowymi technologiami. Także te nazwiska, które do tej pory były, można je wszystkie znaleźć na stronie naszego kierunku. Zostały wzbogacone jeszcze o bardzo wiele nowych nazwisk i to są właśnie nazwiska z Modivo, jest Ola Scholl, jest Łukasz Boguszewski, są specjaliści z L P P, mamy Vogue, Zoś, Zuzę Krzątałę, mamy Zosię Piwowarek, która założyła Okrągły Stół dla zrównoważonej mody, mamy cztery F, tak, mamy Zalando, który w tym roku zostaje naszym strategicznym partnerem merytorycznym poza Fashion Business, który oczywiście jest współtwórcą kierunku.
O, to, to, to faktycznie co, coraz więcej. O,
Także tych nazwisk,
czyli grono słuchaczy też na pewno się powiększy, bo jest tyle osób.
tak, jeżeli chodzi o marketing i P R, mamy agencję S E C i tutaj mamy Joannę Poniatowską z prawników, mamy też całkiem fajne, nowe grono z Anią Radkę z Nowego Jorku między innymi. Także to grono jest naprawdę
O raju.
To jest naprawdę imponujące.
pokaźne.
Te, każdy z tych wykładów to był po prostu, to była uczta.
A Natalio,
Naprawdę przede wszystkim są to No, wydaje mi się, że większość było kobiet i mi to jakoś ten, ten kontakt z tymi dziewczynami był naprawdę bez, bezcenny, bo ja nie zdawałam sobie sprawy, że mimo, że no jestem tyle lat w branży mody, że jest tyle rewelacyjnych kobiet w tej branży, naprawdę, które się no tak
I które chcą cały czas
A
znają.
się, które cały czas
rzeczywiście masz rację, bo kadra jest
No,
chcą się kształcić.
zdominowana przez kobiety, tak.
tak, tak. I, i dziewczyny są po prostu naprawdę świetne. Przede wszystkim są chętne do tego, żeby się dzielić wiedzą. Ja jeszcze jestem z tego pokolenia, że każdy zazdrośnie strzegł swojego ogródka, że ciężko było uzyskać informacje no, od konkurencji na przykład. A teraz no, każdy chętnie się dzieli, mimo że niektóre dziewczyny tam pracowały w branżach, które też szyją ciuchy i naprawdę zachęcały mnie też do, do tego, żeby zadawać pytania, żebyśmy się spotykały, żebyśmy rozmawiały. Ja nawet jeśli chodzi właśnie o Anię Jurgaś, to już ją poprosiłam, prowadziła chyba po tygodniu, jak mieliśmy z nią zajęcia, wykłady dla naszych...
Ale te, to w ogóle te kontakty to błyskawicznie działa, prawda?
Tak, no ja jestem szybka, także ja od razu po wykładzie przychodziłam i...
I liczy się to, co dzie-, to, co dzieje się po, też, też jest fajne, ale
No, no więc właśnie ja tych kontaktów mam bardzo dużo i z e, panią Agnieszką z Vive i właśnie z e, Anną Jurgaś już, która prowadziła dla nas e, zajęcia.
O, fenomenalne zajęcie z Agnieszką, e, która opowiadała o przetwarzaniu odpadów tekstylnych i o cudach, które Vive tworzy.
Tak, och, to było wspaniałe doświadczenie. Naprawdę człowiek zaczyna mieć nadzieję, że, że, że ta nasza produkcja jakoś się może zapętli, że, że to nie będzie wszystko lądowało na śmietniku, tylko że są możliwości przetwarzania, że naprawdę poważne laboratoria pracują nad tym, żeby nowe technologie wdrażać i to wszystko jakby idzie w dobrym kierunku.
mam ochotę... Mhm.
I też właśnie przedsiębiorcy, tak, mogą zacząć się zastanawiać, w jaki sposób możemy, no zresztą w przyszłym tygodniu mam z panią Agnieszką spotkanie, mamy rozmawiać o tym, co moja marka może zrobić dlatego, żeby, żeby ta odzież była bardziej cyrkularna, co, może z ich jakichś produktów, bo oni są bardzo innowacyjni w Vive, będziemy mogli coś, coś robić dla naszych klientek, no bo mamy bardzo świadome klientki i By Insomnia zawsze starała się, ja już to mam po prostu w, w genach, że staram się, żeby jak najmniej wytwarzać niepotrzebnych rzeczy, także żeby były trwałe, żeby były no jak najdłużej.
Że, że, że ta perspektywa jest. To wspaniale. Mhm. I zostają na stałe. I klientki zostają na stałe, wiedzą, co kupują.
Hmm. Także naprawdę wykład.
I też e, mam ochotę zapytać o ten dostęp, czy część wykładów jest możliwe, żeby była dostępna jakoś online dla osób z zewnątrz. E, czy
No nie,
Wszystkie wykłady.
myśleliście o tym?
studia są e, dla osób, które się za te studia zapiszą i wykłady są również dla osób, które się zapiszą na te studia.
No to pozostaje nam się zapisywać i klikać. <laughs> E, jeszcze tak.
Tak, ale chyba wszystkie są prowadzone też zdalnie, że to nie jest ograniczenie, że ktoś nie jest z Warszawy, prawda?
Oczywiście, że nie trzeba być stacjonarnie, tak.
Aczkolwiek ja zachęcam do tego, żeby uczestniczyć, bo te kontakty bezpośrednie, a poza tym jeszcze trzeba pamiętać, że wspaniałe są też relacje z ludźmi, współuczestnikami tych studiów. Dla mnie to było bardzo odświeżające, bo nagle miałam kontakt z, no, ze sporo młodszymi ludźmi, ale też z, z dwóch chłopaków było, którzy prowadzą też firmy.
Mhm.
I właśnie te, te rozmowy między wykładami, coś to jest wspaniała rzecz i tego jakby online się nie da do końca za, zastąpić. Natomiast no, gdybym nie miała możliwości, to mimo wszystko bym się zapisała, żeby słuchać.
Zapewniamy formę hybrydową, żeby każdy mógł dołączyć, tak.
Tak, tak, tak. Wszystkie zresztą wykłady są później.
Wydaje mi się, że warto mi przynajmniej też te studia dały tą wiedzę, e, Taką, że co stoi za tą w ogóle, za tą samą branżą mody, że prawda, widzimy, ja byłam, miałam mało wiedzy wcześniej na temat mody i co widzimy zdjęcia, widzimy piękne sesje, widzimy modelki, a co się dzieje, żeby powstał ten produkt, kwestia marży, kwestia za co płacę w sklepie. Ja to na przykład wszystko poznawałam od początku dopiero.
No myślę, że też dla właśnie takich młodych projektantów to jest bardzo cenne, żeby się dowi- dowiedzieli się właśnie, że to też wszystko nie są tylko blaski, że są też cienie tego, że trzeba się dobrze przygotować, żeby markę prowadzić, że trzeba mieć e, podstawy takie e, finansowe, mieć e, księgowych, mieć prawników.
Czytanie metek, no i ciężka praca przede wszystkim.
To wszyscy podkreślali, że takie pójście na żywioł, że stworzę markę i będę sprzedawać, to już nie teraz.
Mhm.
To jeszcze jak ja zakładałam, to można było tak działać.
Wyś-, wy-, wyślę gdzieś za granicę i
Teraz wszyscy podkreślali, że ten Excel jest taki kluczowy i naprawdę myślę, że, że to y, może oszczędzić rozczarowań, że, że tak.
to, to mi też zapadło w pamięć ze studiów.
ludzie są w stanie zobaczyć, że stworzenie, sprzedanie kolekcji to jest proces bardzo długotrwały, do którego się trzeba przygotować, do którego trzeba mieć wiedzę i te studia właśnie tak, takie podstawy na pewno dają.
Mhm. To dużo wyzwań. E, może pani, może chciałabyś, Agnieszko, <laughs> przepraszam, coś powiedzieć jeszcze e, do osób, które nas słuchają, jeśli chodzi o ten kierunek.
Dla osób, które mogą być zainteresowane kierunkiem, na pewno z wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, bo otwieramy drzwi i zarówno dajemy dostęp do nas specjalistów, którzy siedzą, zajmują się tym sektorem. Bardzo chętnie pomagamy, bardzo chętnie pomagamy w rozwoju biznesu, w nawiązywaniu kontaktów. Sami też chętnie te kontakty później pielęgnujemy, jesteśmy w kontakcie i z naszymi absolwentami.
Dobry start. Nawet nie tylko.
Dla niektórych jest to dobry start, dla innych jest to taki naprawdę punkt zwrotny w życiu. Dla innych to jest ugruntowanie wiedzy i gdzieś nabranie po prostu nowych kontaktów. Także w zależności od tego, w jakim punkcie swojej kariery zawodowej jesteśmy, może być to albo rozwój, albo impuls do jakiejś bardzo pozytywnej zmiany, mam nadzieję.
Super.
Jest to bardzo inspirujące, na pewno. Po każdych takich zajęciach to wychodzi człowiek z głową pełną pomysłów. Ja cały czas, nawet słuchając, myślałam, co konkretnie mogę u siebie wdrożyć w firmie i naprawdę ja zachęcam wszystkich przedsiębiorców, bo siedzenie tylko za biurkiem w swoim otoczeniu naprawdę to nie daje takich możliwości spojrzenia na, na ten rynek z, w taki bardziej...
Mhm. A z drugiej strony wiedza bez wykorzystywania też chyba jest, no nie do końca <laughs> tyle daje, prawda? Jeśli jej nie wdrożymy.
Zdecydowanie.
To ja dziękuję bardzo za wizytę
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
i za rozmowę. I pozostaje nam zapisywać się na kierunek.
Dziękujemy.
Polecam.
Dziękujemy.
Polecam.